Witam Was bardzo serdecznie. Znajdujemy się na Marysinej Polanie, gdzie malujemy anioła niepodległościowego. Musimy się z tego miejsca pochwalić, że ten anioł został wyrzeźbiony przez Marcina Lichosyta, <laughs> który należy do Stowarzyszenia Art Orawa. Ramę piękną, którą tutaj Karolinka próbuje malować, jest zrobiona dłutem też naszego kolegi Aleksandra Węgrzyna. Bardzo się cieszymy z tego faktu, że możemy go właśnie pomalować. Zobaczycie niedługo efekt tego malowania, a my tutaj z koleżankami też ze Stowarzyszenia Orawa, ze Stowarzyszenia Lipnica Wielka na Orawie właśnie próbujemy to wszystko zrobić tak, żeby nam wszystkim służyło. Dziękujemy ślicznie.
Tutaj w oknie naszej babiogórskiej, orawskiej natury staramy się kontynuować tradycję pokoleń orawiaków, tworząc kulturę. Tutaj i teraz powstają z naszym udziałem dzieła artystów rzeźbiarzy stowarzyszonych w stowarzyszeniu właśnie Art Orawa. Są to autorzy, którzy mieszkają tutaj, którzy tutaj wyrośli, którzy inspirują się tym pięknem krajobrazu, tym, co możemy tutaj zauważyć, co możemy zaobserwować i w kulturze materialnej, i w krajobrazie. No i powstają dzieła, powstają anioły niepodległości, powstają piękne obramowania naszej orawskiej rzeczywistości. My staramy się tutaj pracować wspólnie. Także jedni tworzą same rzeźby, inni je malują. Dziękujemy bardzo serdecznie gminie Lipnica Wielka, że umożliwia nam tą twórczą pracę, że te nasze działania mogą być <laughs> tutaj odbierane tak pozytywnie, umiejscowione właśnie w tak pięknych miejscach. Myślę, że możemy być dumni z tego, że Orawa jest taka piękna i że możemy swój wkład, swój twórczy wkład tutaj też właśnie zaakcentować.
i dołożyć.
Kiedy zobaczyłam to miejsce pierwszy raz, od razu wiedziałam, że to jest moje miejsce na ziemi i chciałabym, żeby też było miejscem na ziemi innych osób. Dlatego różne akcje, które mają popularyzować naszą przepiękną Marysiną Polanę. Druga idea jest taka, żeby po naszych wspaniałych twórcach ludowych, których mamy na Orawie, którzy są naszymi perłami, żeby w różnych miejscach naszej pięknej Orawy został ślad. Mamy już anioła pod Domem Ludowym Niepodległościowego, drugi anioł niepodległościowy stanął tutaj. Będą jeszcze następne anioły, które są jakby owocem pleneru rzeźbiarskiego tamtego rocznego. Już zapraszamy Państwa w tym roku na plener rzeźbiarski, właśnie tutaj na Marysiną Polanę. A my w swoich pomysłach i w swoich przedsięwzięciach nie ustajemy, działamy. Wszystko po to, żeby było słychać o tym pięknym zakątku na ziemi.
Z tobą, Orawo, idę pod rękę. Bije serce, życie bije, siła jest we mnie. Po Podhale, ku dolinie, tu przez lasy już. Szukam w tobie i do ognia, a nie popiołu.